Witam Was w znanej dla wielu Was scenerii. Dzisiaj będziemy siali owies. Właśnie przeprowadzę teraz próbę kręconą. Owies odmiana Bingo, zaprawiony zaprawą Gizmo i nawozem Primus B+. Także mamy to przygotowane. Jak wiecie, w siewniku zostały wymienione, cała przekładnia została wymieniona na zęby metalowe. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Tam kilku kolegów doradzało, żeby zastosować na nie smar teflonowy. Taki też właśnie zastosowałem. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Także jest to kolejny remont, który zostanie przetestowany. No a my przystępujemy do próby kręconej. Napełnimy sobie wszystkie lejki. Tak, już nam się to sypie, wszystko fajnie ze wszystkich. Możemy wsypać zboże z powrotem. I przystępujemy do właściwej próby. Nasz plan to jest 210 kg na hektar. Oj, zważymy sobie teraz. Mamy 2 kg 400, czyli mamy delikatnie za dużo. Musimy mieć 2 kg 100. Bo to mnożymy później razy 100 i mamy dawkę na hektar. Także tutaj sobie zmniejszymy prędkość i kręcimy jeszcze raz. Mamy 2 kg 225, więc jeszcze raz przestawimy przekładnię i już powinno być to, czego oczekujemy.
Morza powiewą, ludzi chęć zachwyca. Gdy na wszystko przyjdzie wieczysta potrzeba, pójdziemy mleczną drogą, prościutko do nieba. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna. Ciepły wiatr zapali gwiazdki nad halami, szumią lasy smreki, księżyc nad szczytami. Ciepły deszczyk z nieba pokrapuje rosą, strumyki góralskie rzeźko wodę niosą.
Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna.
Tak, zakończyliśmy siew owsa. Prace wiosenne, można powiedzieć, że zakończone. Został nam tam jeszcze malutki kawałek na zasadzenie ziemniaków. Ale tak, mówię, tam jest taki malutki kawałek, 4 rzędy tylko. Także można powiedzieć, że prace wiosenne są zakończone. Ja dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego. Hej!
Moje góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato?